Sensacje Ameryczki dwa tysiące sto piętnaście odcinek trzy, Meksykański impas. Florydzki kartel, nie mogący znieść ucisku izolacji, zdecydował się agitować innych do walki o tereny. Najprościej było namówić na walkę Republikę K F C, dlatego dogadał się z nimi o ich niepodległość. Chciał im ją zagwarantować. Syndykaty też widziały tam wspólnego wroga. Republika Pipi czuła się odcięta od rzeki, dlatego chciała zaatakować Teksas. Nowo powstała Republika Malarzy zagrażała ekspansji Kalifornii i Arizonie. Arizona przyjazna kartelowi zdecydowała się zbratać z florydzkim kartelem. Strategia Teksasu mogła zagrozić siłom na serwerze. Gdyby zaatakowali syndykacko K F C Pipi, czyli piąta międzynarodówka, sojusz mogliby mieć wolną rękę, aby kłaść ręce na każdy teren. Kartel zdecydowanie dążył do pogłębienia sojuszu Kalifornia-Arizona-Floryda. Dołączył Arizonę do oficjalnego paktu krwi, inaczej Blood Pact slash piąta międzynarodówka nie mogła być zwalczona, to oznaczałoby czyste zwycięstwo sojuszu teksańskiego. Kartel musiał zareagować, syndykackie władze pojednały się z kartelowymi i stworzyli sojusz Blood International. Teksas nie reagował. Czuł się pewnie, gdyż twierdził, że najpierw pokona trzy kraje, a potem trzy kolejne. Jednak pojednanie tych sojuszy stwarzało duży problem. Ich sojusz musiał działać pod presją. Ekspansja Teksasu i Mississippi były skracane przez inne mocarstwa. Kalifornici zaatakowali Republikę Malarzy. Szybko do wojny dołączył kartel, co oznaczało, że nie mogło się skończyć na pomniejszej walce. Jak na tą prowokację zareagują inne mocarstwa? Tego dowiecie się w następnym odcinku.